Cześć, z tej strony Bruder Fan, Antek i tata.
Cześć, cześć.
Dzisiaj dzień dwunasty.
Tak więc, patrzcie, u nas sprzątanie przed świętami.
Nie wiem, czemu jest ręcznik na, na podłodze, powinien być chyba tutaj.
Odkurzacz. Odkurzacz rozwinięty. No ale chyba w każdym domu już się pierwsze sprzątania się robią.
Ale dobra. Otwieramy. Dzisiaj dwunastka, siedemnastka, dwudziestka, dziewiętnastka, piętnastka, trzynastka.
Co my tu mamy?
O, nowe jest.
Jest dwunastka. Uwaga. Wielkie tutaj poruszenie. Niedoży- niedowierzanie wręcz.
Hmm, nie.
To są chyba elementy do Justynowej lalki.
E, czy, ja potrzymam. Czekaj.
No nie, no poproś mamę.
Czekaj, to ja pójdę po nożyczki.
Uwaga. Przecina się. Tak jest. Dziękujemy.
Dziękujemy.
Chodźcie, chodź Antoś tutaj.
Mama powiedziała cześć.
Uwaga. Uwa... Ej! To jest Hot Wheels! I chyba coś jeszcze spadło, Antoś.
E, Justyna, łapka do twojej lalki.
No ale tutaj jeszcze coś spadło. No, Antoś.
A. Dwie łapki do twojej lalki.
No to bardziej.
Do Barbie.
Wyślij kartki do bliskich.
No to jutro trzeba będzie wysłać, Antoś.
No.
Jutro wysyłamy kartki do bliskich.
No.
Tak, Justynka, ty też wyślesz?
Mam już zrobioną.
Kartkę? Do bliskich?
Tata.
Serio?
Patrz, jak on mocno się podnosi.
O kurde, jak Fast and Furious. Okej, patrzcie, Justyna już ma gotową.
I kocie łapki.
I kocie łapki to było w tym kalendarzu. Dobra, trzymajcie się, czekajcie na y, przyszły tydzień, przyszły dzień.
Na, na dzień y, trzynasty.
Trzynasty. Do zobaczenia. Pa!
Pa.